Ale mam nadzieję, że żonę poznam, a jak nie, to jakiś gówniarz matkę by przyprowadził fajną jakąś.
Dlatego.
Oczy, oczy zielone,
W Pacanowie kozy kują, więc koziołek, mądra głowa, bląka się po całym świecie, aby dojść do Pacanowa. Właśnie nową zaczął podróż, by ją skończyć w Pacanowie. A co przeżył i co widział, film ten wszystko wam opowie.
Cześć, dzień dobry, witam wszystkich na kanale WOŁEK TV. Mam dla was pewną informację, a mianowicie wbiliśmy 1500 subskrypcji na kanale. Bardzo się z tego powodu cieszę. Witam wszystkich nowych subskrybentów i mam dla was taką informację, że w momencie, kiedy wbijemy 2000 subskrypcji, na moim kanale pojawi się mój nowy kawałek z teledyskiem, a więc taki sam guzik naciśnij tam na dole, żebyśmy szybciutko wbili 2000 subskrypcji i pojawia się nowy kawałek, nowy numer od Wolsona. A dzisiaj kolejny odcinek z OME TV. Zobaczcie, kogo napotkałem tym razem.
Wyglądasz jak Popek, byku.
A ty wyglądasz jak Kasjusz.
No co ty, byku, kurwa.
<laughs> No ja.
Twe oczy, oczy zielone, oszalałe. A ty, kurwa, wyglądasz jak streamer, ty.
Ja se robię szoty na OME, wiesz o co chodzi?
Ale szoty, że gadasz, tak? Szotujesz i se wrzucasz na swój kanał?
No ta, jakichś takich wariatów, wiesz, dobrych.
A. No. Ile masz subów? Już długo działasz?
No długo, ale mało mam, nie?
Ile masz?
1500.
No to wrzuć, kurwa, tę nazwę kanału w opis, to ludziom tu pokażę, może, kurwa, zobaczą, czy ty tam bekę robisz.
Co ty gadasz? Wariacie.
WOŁEK NWR TV. Weźcie tam, sprawdźcie, czy dobrze, kurwa, tam szotuje, czy nie.
No. Łe, mordo. Fajnie, dzięki za pomoc. Ale widzę, ostro tutaj trolujesz ludzi, co nie?
No bo tu dzieci, kurwa, chłopie.
No mega dużo dzieci właśnie. Albo jak...
Dzieci albo przyjeby, kurwa, konia walą, to.
<laughs> No, bez kitu.
Daj spokój.
Ale weź sobie wyobraź, co to chłopie są za ludzie poryci, chłopie gnioty.
No a dzieci to jest tragedia, ty, jak oni wyzywają po 12 lat, jak kurwa gorzej niż ja, ty.
No. No naprawdę.
No masakra.
Ty, ja tu trafiłem na takiego łebka, nie? Coś tam normalnie ze mną gada, nagle chłopie, ty wyskakuje, gacie ściąga, człowieku, ja od razu skip.
No.
Myślę, ja pierdolę, 10 lat dziecko, człowieku, 10 lat, rozumiesz?
<laughs> To kurwa.
Co?
Znaczy, ty to jeszcze jak na żywo nie jesteś, to chuj tam, nie musisz skipować. Ja to muszę od razu tą cenzurę wjebać, bo mi zablokują kanał, jak mi wyskoczy taki przyjeb.
No, przypał trochę jest na tym YouTubie, nie? Jak człowieku się pomylisz, coś chłopie zapomnisz, tą cenzurę zarzucić, to jest po zawodach, co nie?
No tak. No to jest kurwa ban, nie? Ponoć. No ale ja tam raczej nie zamulam. Bardziej czasem zamulę odblokować <laughs> kogoś niż kurwa zablokować.
No, ale mordo, o ty od jakiegoś czasu dopiero tutaj na OME wbijasz, nie?
No jestem od trzeci dzień chyba, bo wcześniej se gierki chciałem popykać, ale tak kurwa widzę, że jak one odpalam, to jest po 700, 800 wczoraj ludzi było, a tak na gierkach to do 200.
Trzeci dzień.
Wiesz, bo ja tam mam flow, to lepiej chyba w gadce się czuję niż w gierkach.
No raczej, a tutaj zrobisz lepsze show jednak.
Kurwa. No a tu se bekę porobię z tych kurwa debili jebanych, wiesz.
No, dlatego.
Ale mam nadzieję, że żonę poznam, a jak nie, to jakiś gówniarz matkę by przyprowadził fajną jakąś, wiesz.
Ty, ja tu ostatnio trollowałem, taka typiarka młoda z matką siedziała, nie? I wiesz, ta typiarka się pręży tu tego, a ja tam, wiesz, do niej, weź podaj numer mamy, ta mama się czerwieni, człowieku, ja beka, stary, myślałem, że umrę, ta babka się czerwieni.
No. Ale małolatka z mamą siedziała?
No tak, a ja, wiesz, i ta małolatka myślała, że ja będę do niej coś uderzał, a ja do tej mamy dla beki specjalnie, wiesz, <laughs> ta się na głowie, ale bekę miałem jak nic z tego.
<laughs> No.
Loty dobre są.
Jo. Dobra, ty byku, to lecimy dalej, kurwa, szukać żony, nie?
Łohoho, mordeczki, właśnie zauważyłem, że pod ostatnim odcinkiem, w którym ocenialiśmy rap z grupy Rap Dolny Śląsk, wbiliście 30 łapek. Tyle, o ile prosiłem, żeby powstał następny odcinek, a więc dzisiaj OME TV, a kolejny odcinek będzie z oceniania waszych numerów, a więc gorąco zapraszam was do tego, abyście udostępniali swoje kawałki na grupie Rap Dolny Śląsk. Link macie w opisie. Tymczasem lecimy dalej. Zrób coś, co najlepiej potrafisz. Tak, żeby się rozjebał internet. Dawaj.
Nie no, to nie mogę ci wszystkiego pokazać, nie, od razu, wiesz, o co chodzi, muszę coś no ale dobra, coś takiego pyknę, nie?
Pokaż. Dobra. Yo. Ja pierdolę, jaki ziomek.
Go.
Nie no, chłopie, mam ciary. Mam ciary, czaisz?
Yo.
Siemano mordeczko, zapraszam cię na grupę Rap Dolny Śląsk. Jest nas tutaj 2994 osoby i każdy z nas interesuje się rapem. Jeżeli ty sam tworzysz jakąś muzykę, robisz bity, dołącz do nas. Podziel się z nami swoimi kawałkami, a my postaramy się je ocenić. Link do tej grupy znajdziesz w opisie.
A, no co, siedzę taka na ome, wiesz, i tylko gadam.
I se streamujesz, nie?
Tak, gadam z ludźmi, coś ciekawego.
No ta. No ta, w sumie oglądam to, wiem.
<laughs> Ale ty podobny do Popka <laughs> i do Popek z Machonkiem.
Ty, ale... Ty, mordo, ale najlepsze jest to, że chłopie, każda osoba, która mnie tutaj
Ale ja też myślałem od razu, kurwa, Pupek.
No, wszyscy, a już mnie to zaczyna, chłopie, wkurwiać, wiesz o co chodzi? Każdy popek, popek, jakieś dziewczynki, stary popek. Mówię, kurwa, ty, no co chodzi?
Nie wiem, no ale możesz też taki content, że trolujesz ludzi na Popka, o.
Na popka, nie?
To, stary, to by bardzo łatwo przyszło, to ja bym to zrobił w godzinę, stary, tylko bym tutaj leciał cały czas i popek, popek, wszyscy jest.
Mm. O, też odcinek możesz z tego nagrać.
A ty ten, uczysz się jeszcze czy coś, czy nie? Czy już nie?
Na razie nie, ale będę się zaocznie uczył.
Zaocznie?
No, co 2 tygodnie do szkoły na weekendy.
Aha, no to tak w sumie luźno, co nie? Tak, no tak.
No, do jakiejś roboty, coś.
No ale po co ci robota? Ty się zajmij, stary, tym YouTube'em, dobrze ci idzie, ty masz potencjał.
No ale muszę, no to muszę chociaż jakby iść do roboty, żeby kupić sobie kamerę,
No tak.
żeby ten i zaczynać nagrywać różne, wiesz, filmy takie z dworu.
No, takie vlogi.
No, coś w tym stylu.
Życiówki. No nie wiem, jaki będziesz miał content, no nie wiem, co ty będziesz robił, co nie?
Ta. Ja to wszystko, żeby było.
No, żeby było...
<laughs>
<laughs>
Skuterem pojeżdżę. Jakiś samochód kupię sobie taki do rozwałki, będę jeździł po lesie, nagrywał.
Aby wrzucić. No, to też by było dobre. Normalnie.
Jak coś, to sikalafon jebać stare babę.
Dzięki. No, dzięki. Możesz robić, fikoła.
No, normalnie fikoła mam robić. Dobra, ale ty mnie promujesz do 200 subów, okej?
Dobra, wjeżdżaj, patrzcie to.
Dobra, właśnie szatuję, więc zrobię fikoła. Patrz, 3, 4, 2.
No dawaj! Jest, fikoł! Dawaj jeszcze jednego! Dawaj!
Zrobiłem fikoła. Zrobiłem, widziałeś?
Dawaj jeszcze jednego!
Jednego jeszcze? No dobra, to SHOTY będzie i zostawiamy 100 łapek w górę następny odcinek.
O kurwa, jaki youtuber!
Dobra.
Odeszłam od faceta, który mnie pobił.
No, to dobrze zrobiłaś. W sumie to się chwali, to nie zasługuje na ciebie. Co nie? A dawno?
Pół roku temu.
To tak niedawno, to jeszcze świeże, nie?
Tak.
A długo z nim byłaś?
2 lata.
To niedługo. A masz dzieci jakieś?
Córka 23 lata.
23 lata córka?
Tak.
Uczy się jeszcze, czy już nie?
Nie, już żonata jest. Dzieciaka ma już.
Aha. A mieszka z tobą? Nie.
Nie.
Ty mieszkasz sama?
Tak.
Samotna jesteś?
No, można tak powiedzieć.
Że samotna dziołcha? No dobra, to lecę dalej, cześć.
Cześć.
<laughs> Jaka baba stara.
Na kanapie i patrzy prosto w oczy. Ja patrzę jej na dupę, bo po coś przyszła w nocy. Widzi tam coś we mnie, może ten napis z boku, że napierdalamy we dnie, choć wolimy po zmroku. Płyniemy jak rakieta, posyłana mocna feta. Zaciągnę.
Ej, siema widzowie, z tej strony Mati. Zapraszam na kanał, tutaj WOŁEK NWR TV. Spoko, elo.
Skoczy zbiórka. A ile masz subskrypcji?
1500.
Kurwa, to będę sławny w szkole. Dobra, skaczę. Jak rozpierdolę coś, to dajesz mi siano PayPalem, okej?
Dobra.
Czekaj, kurwa.
Jaka zadyma, gościu skacze z biurka.
O, tak o.
To Spider-Man.
Dobra, kurwa.
To Spider-Man. <laughs> No to nieźle, mordo. Chcesz kogoś pozdrowić?
Pozdrawiam, kurwa, całą gildię Horde w Minecrafcie. Minecraft, pozdrawiam, kurwa, Big Smile'a. No i nie wiem, no kurwa, pozdrawiam siebie, mamę, tatę i kurwa rodzinkę i pa, i tego szczura tu o.
Dla ciebie szybko nie zostań moją kotką, zostań moją kotką, zostań mym marzeniem dla ciebie.
Ostro. Zdrowie. Calvin Klein.
Chodź, chodź. No i co mówi Anka?
Atak epilepsji na OME TV.
<laughs>
<laughs>
Tańcz, tańcz.
Dobrze, dobrze, wariacie, ale słuchaj, bo to jest przerwa na reklamy. A mianowicie na to, żebyś subskrybował kanał WOŁEK TV. Także czekamy. Mam nadzieję, że udało Ci się zasubskrybować kanał, odnaleźć guzik, a my lecimy dalej. Wariacie. No i lecimy.
O, ile to jest?
Jest skill.
Jest skill.
Patrz, raper będzie nawijał, dawaj.
Czekaj, bo a nagrywasz teraz?
Mhm.
Teraz nagrywasz?
Tak.
Tego se wbijam, no i se te kurwisko zawsze byłem tego blisko, kiedy robiłem strap. Każdy mówił cały czas, że chce tylko ten hajs, no i my mówiłem tu cały czas, że wołałem go, że wołałem to, że wołałem tego i tamtego. Każdy mówi do mnie ziomek, że to mówi tego, no i mówię ziomek siema, kiedy wbijam na antenę, mówi do mnie ziomek, że jestem tu jakimś dziś pozerem.
Pa jaki gościu mocny.
No jaki bebzon ma?
I dawaj teraz jaskółkę zrób. Dasz radę?
Zrób jaskółkę.
<laughs> Nie udało się, wariacie. Mordeczki, pozdrawiam was wszystkich, pozdrawiam dobre mordy z Zakopanego, chłopaków z Zakopanego. Trzymajcie się.
Tak ma być. Mocno
No. To już jest koniec. Taki sam guzik przyciśnij tam na dole, żebyśmy dobili 2000 subskrybentów. Wtedy wjeżdża mój nowy numer, tak jak już mówiłem. A tymczasem ja żegnam się z wami. Dziękuję i do zobaczenia w następnym odcineczku, bo podejrzewam, że będzie to odcineczek z oceniania kawałków na grupie Rap Dolny Śląsk, dlatego że wbiliście 30 łapek w górę. Także tyle i o ile prosiłem, więc dziękuję. Pozdro.